Aktualizacja 2.0 w PCD już weszła w życie, a oto wszystko o niej. Został dodany nowy salon aut w Darłowie oraz jest nowe menu wybierania auta. Jest nowy wygląd mandatów oraz nowe naklejki na tira. Jest nowa żabka obok salonu aut w Darłowie oraz odnowiona placówka Zorda. Ulepszony został też salon Autodudek, w którym zmodyfikujesz swoje auto oraz zostały dodane trzy nowe auta, jakimi są Toyama Prima, Hatsu Vivic Plus oraz do tej pory najszybsze nieeventowe auto, czyli Hatsu Vivic R. Została dodana też nowa przepustka do gry za 80 Robux, w której są rzeczy pod roleplay między innymi. Oraz największe, czyli druga część taksówek. Dodano tu nowe taksówki, specjalną aplikację oraz taksometry i inne rzeczy. Również już taksówek nie robi się u Autodudka, tylko w Sławnie obok punktu kurierskiego można kogoś też wziąć na cenę umowną lub na taksometr. Tutaj macie screena ze strefami na miejscu.